Ja jako ortodoksyjny katolik, skupiony przede wszystkim na modlitwie i na dyskusjach ze swoim bratem, <laughs> nie zwracam zbyt uwagi na to, co mnie otacza.
W Anglii strajkują autobusy. No jak może autobus strajkować?
Ja uważam, że wszystko, co jest, jest dane przez Boga i należy to przyjmować. Podziękować. Ale wszystko, co mamy, dał nam Bóg i ewentualnie możemy za to podziękować i go nie wkurzać. I to jest dziwne, że Pantaleonowi się wydaje, że nie wkurza Boga. Ale no tak, no.
Bo tylko obraza boska <laughs> w tych kinach.
Jeżeli tak pozostałe postaci są ciemne i mroczne, to ja jestem czarny <laughs> po prostu, prawda? No jest przygoda, powiem. To jest ten problem, że aktorzy czytając książki <laughs> widzą siebie w większości ról. Ale rola, którą dostałem, to zresztą bardzo dużo moich znajomych, którzy czytali tę książkę już wcześniej, ta postać Pantaleona była dla nich jakąś tajemnicą, dla mnie też. Czymś takim nieodkrytym w tej książce, nie do końca określonym, budzącym duże zainteresowanie. No tym bardziej było duże moje szczęście, że przypadło to mi w udziale kreować tę postać. Ja szukałem jakiegoś stanu w sobie, prawda? Pierwsze, czego się szuka, to jakiejś energii, ekspresji. Ale potem, kiedy człowiek się zbliża już poprzez rozmowę o kostiumie, poprzez pierwsze charakteryzacje, poprzez rozmowy z reżyserem, poprzez czytanie scenariusza, to doszliśmy z Jankiem do wniosku, że tutaj trzeba szukać właśnie spokoju, właśnie jakiejś takiej ciszy w tej postaci. To, jak ta postać wygląda, co robi, jaki ma przebieg w książce, to już jest na tyle dużo, że ja nie muszę jeszcze coś nadgrywać, prawda? Raczej właśnie ściągnę.
I w Hollywood też strajk. Co to Hollywood jest?
Atmosfera jest fantastyczna. To jest pierwszy taki mój duży projekt. Pierwszy raz biorę udział w czymś tak dużym, ze swoim tak dużym udziałem, o tak bym powiedział, że mam poczucie tego, że współtworzę, prawda, że to nie jest, że nie jestem tutaj kometą, która przelatuje, tylko że wnoszę swój kolor w to.